Dzień dobry, jest dwudziestego marzec. Nastał dzień, gdy zaprezentuję Państwu podkładkę, na której będę szczepiła arbuzy. Część arbuzów. Zostały te nasiona zakupione u polskiego sprzedawcy w oryginalnym opakowaniu u sprzedawcy o nazwie Luty Jacek. Profesjonalne podkładki do szczepień pomidorów, ogórków, arbuzów sprzedawane są u tego pana. Jest to podkładka Shintoza F jeden. O, zabierzmy tą. Przedsiębiorstwo Nasiennictwa Ogrodniczego i Szkółkarstwa w Ożarowie Mazowieckim. Znajduje się tu dwieście pięćdziesiąt nasion. W tym pudełku znajdują się wszystkie odmiany arbuzów, które zaprezentowałam w ostatnim czasie. Posiadam jeszcze nasiona inne. Z Turcji przywiezione, z tamtejszych arbuzów. I jeszcze inne, i jeszcze inne. Wszystkich nie wysieję, rzecz jasna. Z powodów logistycznych. Jest dwudziestego marzec, jutro pierwszy dzień wiosny. Za około miesiąca nastąpi u mnie główny siew nasion arbuzów. Ale tą podkładkę wysieję już dzisiaj razem z jakąś odmianą arbuza. Muszę się jeszcze zastanowić, która to będzie odmiana. To będzie próba przed tym, co ma nastąpić później. Teraz przeniesiemy się do domu, do komputera. Pokażę Państwu, jaką wybrałam metodę szczepienia. Z tego, co się naoglądałam filmów, wydaje mi się, że jest to najprostsza, najbardziej skuteczna metoda szczepienia. Spójrzcie, jak już zapylacz sobie poczyna dzielnie.
Za chwilkę też otworzę to opakowanie i pokażę nasiona. Też jestem ciekawa, jak wyglądają. Ale zaproszę Państwa też na kanał wspominanego nieraz kolegi z Ukrainy, mag dwa pięć osiem. On na swych filmach pokazywał, jak szczepić arbuzy. Także zapraszam. Pod tym filmem wrzucę linka, prawdopodobnie jak nie zapomnę, do jego kanału. Trzymajcie się, koledzy tam, Ukraińcy, koleżanki. Dacie radę. Musicie. Otwieramy. Oho, bez nożyczek się nie obędzie. Moment. Otwieramy i patrzymy. Bielusieńkie. dwieście pięćdziesiąt sztuk. Wiecie, co jeszcze powiedzieć muszę? Że rok temu kupiłam nasiona dyni figolistnej i zaszczepiłam, próbowałam kilka odmian arbuzów. Nie udało mi się to szczepienie, poza prawie że jednym przypadkiem, ale też to padło. Tylko miało najdłużej z tych innych sadzonek, zielonego troszeczkę w środku. W zeszłym roku było to bardzo w formie zabawy, tym sam, tym bardziej, że rodzina wtedy nadjechała, prawda? I człowiek nie był w stanie się skupić, przeszkadzali. Ale coś mogło się udać. Zaraz pokażę też nasiona zeszłoroczne. Ja również wysiałam do gruntu tą dynię figolistną. Nie wydała żadnego owocu, ani jednego, nawet kwiatka nie miała. Wiecie? A długa była na jakieś dziesięć metrów. Na wysokie świerki wspięła się ta dynia, bez żadnego kwiatka.
I ostatni z moich krokusów. Tylko tyle mi zostało. Kupowane z pięć lat temu było tu całe mnóstwo ich, lecz jakoś zanikły. Ale wiecie Państwo, mam jeszcze nasiona kawbuza. Kto oglądał filmy, ten wie, że miałam trzy kawbuzy. Jednego nie zaprezentowałam. Spleśniał mi, zapomniałam o nim. I będę chciała też zaszczepić, spróbować zaszczepić na, na kawbuzie. <laughs> No jeszcze taki został. Jeden maluszek inny. A jeszcze dodam, że zapraszam, kto nie oglądał, prezentację odmian arbuzów, które zakupiłam, które wysieję w większości, ale nie wszystkie. Nawet jako ciekawostkę, ile wymyślono, stworzono odmian i jak różnie wyglądają opakowania. Ale, ale, zapomniałam, słuchajcie, jeszcze o jednym czymś ważnym, co jest potrzebne do szczepienia. Klipsy. Zamówiłam coś innego, tak myślę, tak wyglądało na zdjęciu, niż to, co otrzymałam razem z nasionami dyni figolistnej w zeszłym roku. Ale po kolei. Numer siedem podczas zeszłorocznych wysiewów dyń miało miejsce, miało, miało nazwę to. I słuchajcie, nasiona zielone, inkrustowane, na Allegro kupione. Proszę. Chyba w tym roku też będzie można. Nie sprawdzałam. Kto jest chętny, niech próbuje, niech się bawi w szczepienie. Widzicie? Trochę niepocieszona byłam wtedy, że są w kolorze zielonym, że są zabezpieczone, bo chciałam zobaczyć, jak naturalnie wyglądają. I tak, takie klipsiki były. Ktoś mi napisał z Państwa, że są zbyt ciasne, mają złą średnicę do szczepienia dyni i arbuza, że miażdży łodyżkę. Bo ja gdzieś zamieściłam filmik z próby szczepienia. Taki kruciak. I tam ktoś właśnie napisał z Państwa. Także zobaczymy, czy w tej paczce będą inne, bo takich nie zamawiałam. Otwieramy. Niedługo będę miała już więcej czasu na to wszystko. Zacznę ogarniać temat bardziej. Proszę. O mój Boże, chyba, a nie, są inne, są inne. Czekajcie. Tylko czy będą odpowiednie? Na zdjęciu było pokazane, że nawet gałązki róż daje się przeszczepić tymi klipsami, przytrzymać.
Taka torebeczka. Dobra, patrzymy dalej. No słuchajcie. Chwilkę, przepraszam. Trzeba wyostrzyć. Ja się nie znam, jestem amatorką, podkreślam. Także też się nie wzorować proszę na mnie. Ja to robię hobbystycznie, z ciekawości. Jak się nie uda, trudno, będzie smutno mi. Ale cóż, to jest zabawa, wypełnienie czasu. Chociaż w chwili obecnej czasu to mi brak. <laughs> Wiecie co, Państwo. Dobra, porównajmy może sobie co nieco. Takie było. No, nie wiem, nie wiem. Powiedzieć muszę, że te nowe wydają się być cięższe, sztywniejsze. Oby nie ciążyły zbytnio na sadzonkach. Spróbuję i tych użyć starych, zeszłorocznych, i tych tegorocznych. Aha, potwory. Zanim przejdziemy do komputera, jeszcze pokażę zwiastun czegoś, co pokażę kiedyś, a mianowicie pewną paczkę, która przyjechała z Chin. I tu się coś znajduje do uprawy arbuza. Coś niespotykanego. Pani na poczcie, skąd odbierałam, aż się za głowę złapała, jak jej powiedziałam. Co to jest, do czego służy? Mówi, że nie słyszała nigdy o tym, ale wielu z Państwa może się już arbuziarzy domyślać. Tak myślę. Otóż mój wybór padł na tę metodę szczepienia. Robimy nacięcia w obu łodyżkach. Z lewej jest łodyżka podkładki, z prawej łodyżka arbuza. Robimy nacięcia i zazębiamy jedno o drugie. Owijamy folijką, spinamy klipsem. Dodajemy patyczek, by stabilniej stało. Proszę, czytamy sobie, robimy pauzę. Proszę, czytamy dalej. Tu jest kolejne, tu są kolejne kroki postępowania ze szczepieniem. Proszę tutaj zwrócić uwagę. Zmiażdżenie dolnej części arbuza. Przechodzimy dalej. Ilustracja.
Miażdżymy, by obumarł pęd pochodzący od arbuza. I czytamy dalej. Robimy pauzę, przypominam, kto nie zdąży przeczytać. Kolejny tekst. A za chwilkę rycina. Stwierdziłam, że to jest najprostszy sposób zaszczepienia. Numer jeden jest to podkładka. Numer dwa arbuz. Nacięcia ze sobą łączą się. Obie sadzonki potem sadzimy do doniczki. To znaczy podkładka już w tym rośnie. I tutaj będzie miejsce zrobione, żeby sadzonkę arbuza posadzić. A później nastąpi krok ze zmiażdżeniem łodygi i już podejmie podkładka rolę matki. Tu czytamy mm, opcję szczepienia o nazwie kopulacja. Czytamy sobie ciąg dalszy i za chwilkę kolejna metoda będzie opisana. Tak w skrócie, bo to tłumacz elektroniczny nam tłumaczy. Proszę, kolejne szczepienie boczne. Ciąg dalszy i za chwilkę kolejna metoda o nazwie szczepienie w środku, tak zwany zastrzyk. Filmów ogólnie można całe mnóstwo znaleźć w internecie. A teraz ogólne informacje dotyczące szczepienia arbuza. Sterylność, narzędzia i ręce czyścić alkoholem, tak, czymś odkażającym. Szczepienie wykonywać wieczorem lub w czasie pochmurnym. Pojemnik na dynię powinien, czyli na podkładkę, powinien mieć większą objętość, gdyż do niego właśnie dołożymy sadzonkę arbuza. Dzień przed zaszczepieniem wywar, tak tłumaczy tłumacz, podlewa się wystarczającą ilością wody. Aby rośliny rosły razem, konieczne jest utrzymanie wysokiej wilgotności, powi- yy, wilgotności siedemdziesiąt procent w miejscu ich posadowienia. Chronić przed bezpośrednim działaniem promieni słonecznych. I dalej, pielęgnacja roślin szczepionych. Mniej więcej piątego, siódmego dnia już ta podkładka w pełni staje się karmicielką, matką, tak jakby w prostym tłumaczeniu. I dalej Wniosek. Szczepienie arbuza dyni nie jest prostym procesem, ale zabawnym. Coraz więcej ogrodników używa go do uprawy arbuzów w regionach o surowym klimacie. Przy odrobinie wysiłku możesz uzyskać duże zbiory słodkich owoców. Także dziś wysiewam podkładkę, paręnaście sztuk i kolejne kroki będę stosowała. Pokażę efekty, jak coś się tylko zacznie dziać. Zachęcam też do takiej formy zabawy przyrodniczej. Do widzenia. Jeszcze dogram coś. Jest piękne słońce na tym miejscu. Po zaoraniu tego żyta z wyką zamieszkają arbuzy i melony. Jest to jedno z dwóch stanowisk. I zakończę przepięknie kwitnącym jednym z dereni. Ten ma osiem lat. Pierwszy raz ma całe morze pąków kwiatowych. Jest dwudziesty marzec. Będzie dużo kwiatów w tym roku. Miało nie być, ale będzie. Nie da się inaczej. Nie wytrzymałabym. <laughs> Po prostu. Kwiaty to jest coś przepięknego. Arbuzy towarzyszą im. I koty. To są trzy nierozłączne elementy w naszym domostwie. I zachęcam do zakupu dereni i uprawy arbuzów, rzecz jasna. Dereni jadalnych. Do widzenia.